Witajcie. Dzisiaj wybrałem się na szybki wypad nad rzekę. Dzisiaj spróbuję siły z płotkami. Mamy dzisiaj 5 maj. Godzina 15:30 prawie dochodzi, także taki szybciutki, spontaniczny wypadzik. Ostatnio chodziłem tutaj za kleniami i namierzyłem, że tu stoją płotki. No i postanowiłem, że się wybiorę tutaj na płoteczkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Co mamy? Jak zwykle bolonka 6 metry, żyłka główna 16, spławik 8 gram. Takiego będę używał na rzece Łynie. Oczywiście jestem na rzece Łynie. Przypon mam tu jeszcze po kleniach 0,14, 0,12. Zaraz zmienię go na 0,10, haczyk dziesiątkę dam. Taki mam najmniejszy w tym momencie. Po prostu szybko wziąłem się, spakowałem i szybciutko nad wodę połowić coś, pobawić się. Oczywiście jakiś tam zapas spławików. Podbierak musi być, bo wiadomo, rzeka jest nieobliczalna, nie wiadomo co, jaki nam przyłów będzie. Są tu klenie, jazie, płocie, leszcze. No dużo tej ryby jest, tak, przeróżnej. Dlatego podbierak mam zawsze ze sobą. Oczywiście wiaderko.
Do przyponów jakieś żyłeczki, ciężarki, haczyki. Malutkie wiaderko. Tutaj sobie wody nabiorę, żeby rozmieszać zanętę. Mam kukurydzę, wziąłem. Oczywiście szmatka musi być. Szmatka musi być. Kukurydzę smaku słodka, miód. I oczywiście pineczka. Na pinkę będę łowił. Zobaczymy, jak będzie dużo drobnicy. To spróbuję założyć kukurydzę, może coś większego. Może tam dalej wypuszczę, może jakieś klenie tam dalej będą stały. Zobaczymy, zobaczymy. Najpierw pokombinujemy. Zobaczymy, co tu będzie, czy w ogóle coś będzie. Miareczkę tu mam ze sobą. No i oczywiście zanęta. Na szybkiego 3 kg gliny rzeczna wiążąca i kilogram miałem, nie miałem na płocie, miałem jakąś tam leszczową zanętę kilogram, także 3 do 1, 3 kg gliny rzecznej wiążącej i kilogram zanęty. Jest bardzo glina, bardzo mocno klei, także tutaj nie chcę, żeby przemoczyć jej. Dosłownie delikatnie, delikatnie ją tam będę pomału domaczał, wymieszam, niech się napije. W międzyczasie zacznę przygotowywać sobie wędkę, zmienię przypon, haczyk i zobaczymy, co się będzie działo. To zaczynamy. Sobie na boczek odłożę i delikatnie namaczam, żeby nie przemoczyć. Dosłownie trochę wody i zobaczcie, już można kleić kulę. Tylko jeszcze tak troszeczkę tu jest mocny prąd, to jeszcze troszkę ją domoczę, żeby te kule troszkę dłużej się trzymały na dnie, żeby tak szybko jej nie wypłukało. No i już praktycznie mamy zanętę gotową, kulę niech troszkę jeszcze się napije. Ja w międzyczasie przygotuję sobie przypon, wędkę rozłożę. I tyle. Pamiętajcie, podpórka naprawdę bardzo się przydaje. Sobie wędkę oprzeć. Szmatka musi być.
Się w miarę w końcu się pogoda zrobiła. Jest trochę lepiej, bo weekend majówka. Byliśmy na karpiach cały weekend od piątku do poniedziałku. Naprawdę powiem wam, w maju, w majówkę zima. Była tragedia. Tu mamy drzewa nisko, ale sobie poradzę. Zaczynamy nęcić. Zobaczymy, jak to zanęta. Tu trochę w porządku zrobimy, obstawimy wszystko. Wiaderko. Reczkę jakąś. Na początek wrzucimy 4 kule średniej wielkości i zobaczymy, co będzie się działo. Wiaderko oczywiście służy nam do siedzenia, żeby nie ciągać ze sobą niepotrzebnych rzeczy, niepotrzebnych krzesełek. Wystarczy na te 3 godzinki wędkowania. W zupełności wystarczy. Trochę wieje, ale tu jest w dołku i naprawdę, naprawdę jest fajnie, ciepło. Trochę się rozepnę, bo nie myślałem, że tak będzie. No, nałożyłem 5. Grunt mniej więcej wiem po ostatnim razie. Zobaczymy.
Jakiś tam zaczep był. Pierwsze rzuty to takie bardziej zobaczenie, jaka jest głębokość, gdzie jest wypłycenie. Troszkę delikatnie zmniejszę. 2 cm, 3, nie za dużo. I stopniowo będziemy patrzeć, jak to będzie się nam układać. Oj. I jest pierwsza rybka. 5 minut po nęceniu. Podchodzą, dobre miejsce wytypowane. Jest. Ładniutka płoteczka. No ładniutka, no taka płoteczka. No. Nie przygotowałem wyhaczacza. Troszkę się skaleczyła. Jest płoteczka, 5 minut po zanęceniu. Jest druga rybka, trochę większa. Bardzo daleko puściłem. No nie. Taka sama.
No, troszkę wiaterek zmienił kierunek, zaczyna tu się zrywać. Powiewać tu zaczyna. Słonko schowało się. No. I jest rybka. Płoteczki. Nie za duże. Ale do zabawy jak znalazł. Minęło półtorej godziny. Brania ustały, donęcę. Ostatnią partią. Płoteczki. Czyli trzeba często donęcać. Te kule są dosyć szybko wypłukiwane. Jeszcze dzisiaj nawet podbieraka nie użyłem. Ale I jest daleko, bardzo daleko wypuściłem. Jest rybka. Jak na zapłotką to daleko. Jakbym łowił klenie, to jeszcze, jeszcze dalej, dalej bym wypuszczał. Same płoteczki. Nic, żadnej innej ryby. A jeszcze zaczyna padać. I jest kolejna. No. Ta ładniejsza już. Ło. Zaraz wam pokażę. Chyba ją szczupak kiedyś, całkiem niedawno. Chyba szczupaczek, zobaczcie. Oj. O, jak ją przetrącił. Coś ją przetrąciło. Rybka do wody. I jest nad kulami dosłownie. Kawałeczek za kulami. O, to ładna kulka. Zobaczcie. Ładne płocie, piękne płocie. Pamiętajcie, wyhaczacz mieć zawsze przy tak małych haczykach. Bardzo fajnie się wyczepia ryby. No zobaczymy. Może teraz znowu nad kulami uda się. Przytrzymam troszkę nad kulami.
No tym razem nie udało się. Może dalej. Tak, branie dalej troszkę. Delikatne branie. Szczerze powiedziawszy, to potrzeba by było delikatniejszy zestaw, ale nie chciało mi się zmieniać. Szybko po pracy wędka w rękę, w dłoni. Zobaczymy może tutaj bliżej. Te kule jednak się ustawiły. Jest daleko. Fajnie się boloneczka ugina. Nieduże rybki, ale zabawa fajna. A często donęcać albo troszkę więcej wody do gliny, bardziej zbić te kule. Zdjęcia dla róży, że biorą. Nikt żałuje, że jej nie ma. No. I jest rybka. Kolejna. Troszkę dalej wchodzą. Tutaj blisko tak nad kulami nie widać. Trzymają się z tyłu. O, to malutka.
Kończę na dzisiaj. Wypad na płotki. Połowiłem. Posiedziałem nad wodą w sumie tam z 3,5 godzinki. Może to nie był jakiś rewelacyjny wypad, ale ja ogółem jestem zadowolony. Złapałem tam kilkanaście płotek. Nie za duże, niektóre takie fajne dłoniaczki. Może jakbym się bardziej przygotował, to by może więcej złowił, ale to mówię, to jest takie szybkie wędkowanie po pracy, polecieć się, zrelaksować, spędzić czas nad wodą, tak? To o to chodzi. Chcę tu pokazać w tych filmach właśnie takie szybkie łowienie dla siebie, tak? Wyjść z domu, wyrwać się. Teraz już mamy pomału, już się ciepło zaczyna robić. To te spędzanie czasu nad wodą na pewno będzie coraz, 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 coraz to milsze, tak? I tyle. Dzięki, że mnie oglądacie. Subskrybujcie mój kanał. Następny filmik na pewno będzie jakiś tam wypad. Teraz ruszę na klenie. Pojeżdżę za kleniami. Może coś tam się ładnego trafi. Jednak te klenie dają tą adrenalinę, tak? Przy tych płotkach to nie ma tej adrenaliny. A klenie jednak nie wiesz, co wpadnie naprawdę, co tam się uczepi tego haczyka. A pływają w łynie klenie naprawdę bardzo ładne. Jest bardzo ładna ryba, tylko trzeba się do niej dobrać. Ja wam troszkę może pokażę, jak to zrobić, jak szukać, na co łowić. I tyle. Oglądajcie, subskrybujcie. Może następnym razem pojedzie ze mną moja operatorka kamery, będzie mi trochę łatwiej, lepiej te filmy będą wyglądać, bo samemu to wiecie, jak to jest. Trochę staram się GoPro, trochę staram się aparatem na stojaku. Co mogę, to pokażę. Do zobaczyska, trzymajcie się, do zobaczenia nad wodą, może kiedyś tam ktoś się spotka ze mną. Na razie, cześć.